Od tego, czy to jest urząd gminy, czy to jest przedsiębiorstwo państwowe, to im więcej jest urzędników, tym ci urzędnicy mają więcej zajęcia pomiędzy sobą. I to jest stara zasada Petera, Parkinsona czy jeszcze innych, że jak się tych urzędników dużo zatrudni, to właściwie można to biuro od środka zamknąć, nie wpuszczać żadnych petentów i ci urzędnicy między sobą będą mieli tyle roboty, że petenci będą tylko przeszkadzać. Czyli ja mam taki pogląd i na pewno będę się starał, żeby to funkcjonowało sprawnie. Natomiast ilu w Urzędzie Gminy Siedliszcze urzędników powinno niezbędnie pracować, to tego ja na dzień dzisiejszy po prostu nie wiem. Natomiast jak się urzędników tworzy, czy jak się zwiększa biurokrację, to ja prześledziłem na przykładzie tego roku w skali kraju. Wyszła oczekiwana od 15 czy iluś lat ustawa o likwidacji gospodarstw pomocniczych i zakładów budżetowych. O niej się mówiło już przynajmniej 10 lat i w tym roku się to urodziło, że ustawa o finansach publicznych, ta ostatnia, likwiduje gospodarstwa pomocnicze i zakłady budżetowe. No i nagle słyszę, PiS atakuje Platformę Obywatelską, że w ciągu ostatniego roku zatrudnienie w administracji państwowej wzrosło o ponad 10 tysięcy ludzi. Dlatego po prostu, że ta ustawa okazała się polityczną fikcją. Dlatego, że gospodarstwa pomocnicze funkcjonujące przy wszystkich resortach, czy większych tam, przy każdym ministerstwie, to pracownicy zatrudnieni w gospodarstwach pomocniczych nie byli zaliczani do administracji rządowej. Skoro się gospodarstwa pomocnicze zlikwidowało, to większość ministerstw przekształciła te gospodarstwa w jednostki budżetowe i ci wszyscy pracownicy zwiększyli administrację państwową. Czyli to jest taka trochę po prostu fikcja. Nie wiem, czy na szczeblu gminy też się tak stało, czy do tych 60, o których pan mówi, zalicza się też jednostki podległe, czy obsługujące oświatę, czy... Nie wiem, po prostu tego nie wiem. No nie będę udawał mądrego, jak nie wiem.
Proszę pana, ja bym chciał temu panu odpowiedzieć na to pierwsze pytanie.
Muszę się tego nauczyć.
Jakbym był na pana stanowisku i wygrał wybory, nad nim poszedł do swego, jak to się mówi, gabinetu, ja bym tylko go odkurzył i fotel postawił w drugie miejsce, bo już to inny rząd. Tylko tyle mam do powiedzenia.
Natomiast jeszcze jak chodzi o wymyślanie pomysłów na gminę, ja nawet w programie ujmowałem. Nie wiem, być może część z Państwa potraktowała to może jako demagogię wyborczą, może jako jakieś tam science fiction, ale ja nie uważam, żeby niemożliwością było na przykład podjęcie starań, czy rozmów, czy zabiegów o zgazyfikowanie na przykład Siedliszcza. Ja nie wiem, czy niemożliwym byłoby zabieganie o to, żeby, nie mówię o wydobyciu, ale chociażby o prowadzeniu badań nad gazem łupkowym i nie zacząć w gminie Siedliszcze. Nie wiem, jakie są tego skutki, jakie tam ekolodzy mają na ten temat zdanie, ale uważam, że każdy tego typu ruch, nawet jeżeli to ma być inwestycja infrastrukturalna, czy powiedzmy rozpoczęcie i jak najszybsze przeprowadzenie inwestycji drogowych, nawet na drogach krajowych, to nawet jeżeli to jest inwestycja infrastrukturalna, to przynajmniej czasowo przez tą gminę przepływają jakieś pieniądze, prawda? Że nawet jak przyjedzie przedsiębiorstwo, które będzie wiercić dwukilometrową dziurę w ziemi, no to 2, 3, 5 ludzi zatrudni i zapłaci za czasowe zajęcie gruntu, czy pójdzie kupi w naszym sklepie kanapkę. Mówię, tych pomysłów mogą być dziesiątki, setki. I jeżeli ze 100 pomysłów wypali jeden czy dwa, to też warto wszystkie 100 rozpocząć. Natomiast nie wiem, jaka jest cudowna recepta na Siedliszcze. Po prostu trzeba ją wymyśleć.
No
Mówił pan, że gmina jest atrakcyjna turystycznie.
Nie mówiłem.
No to więc, że nie jest wykorzystywana. Jako po prostu no coś pan takiego wspomniał, że jest po prostu tak.
Jest pięknie, atrakcyjnie położona, to fakt.
Tak, jest pięknie położona, ale jest do tego niewykorzystywana, no po prostu, czy pan ma jakieś konkretne pomysły, jakieś coś wsie, miejscowości, które by pan chciał uwzględnić i jak to by wyglądało?
Tak, mam konkretne pomysły. Tak, tak. Słuchajcie Państwo, ja chciałbym jeszcze o jednej drobnej może sprawie odpowiedzieć. W 95 roku, to było bodajże w grudniu albo styczeń 96. Mam pełne prawo moralne i fizyczne, żeby powiedzieć, że jestem współautorem programu małej retencji w województwie chełmskim.
W 1995 roku, czyli wtedy, kiedy pełniłem funkcję wicewojewody, sprawy rolnictwa, ochrony środowiska, drogownictwa itd., itd., to była moja domena i stworzyliśmy pierwszy w Polsce program budowy zbiorników retencyjnych w województwie chełmskim. Obejmował on 49 zbiorników. Osobiście ten program woziłem do pana Żelichowskiego, który wówczas był ministrem od czystego powietrza. Jeździłem z Adamem Rychliczkiem, który wówczas był posłem. I ten program jako pierwszy w Polsce został przez rząd RP przyjęty z gwarancją finansowania. Z pełną gwarancją finansowania. Oczywiście gminy musiały jakieś tam swoje udziały poczynić, typu zmiany w planie przestrzennym czy gruntu. I zaraz po zaakceptowaniu tego przez rząd zaczęły zbiorniki retencyjne w województwie chełmskim powstawać. Począwszy od Żółtaniec, przez Dębowy Las, Puszczę, Siennicę Różaną, tudzież w wielu innych gminach.
Można przerwać, ale
Natomiast chwileczkę, przepraszam, moment. Dla gminy Siedliszcze przewidzieliśmy 3 zbiorniki. 40-hektarowy w Mogielnicy, podkreślam, z gwarancją pełnego finansowania. 40-hektarowy w Mogielnicy, bodajże 70-hektarowy w Majdanie Zahorodyńskim i 60-hektarowy w Wojciechowie. I one są w tym programie zapisane i w dalszym ciągu gwarancje rządowe finansowania są i można się o nie upomnieć. To są wszystko dokumenty formalne i ja taki program mam. Ja go nie wziąłem dzisiaj, bo to jest taka książka z mapami ze wszystkim. W gminie Siedliszcze zrealizowano Majdan Zahorodyński w 50%. Teraz będzie już trudniej, bo weszła Natura 2000, prawda? Przedtem jej nie było. Mogielnica nieruszona. O Wojciechowie zaczyna się mówić. Minęło 16 lat. 15, przepraszam. Wracam do pańskiego pytania. Ja nie wiem, czy gdyby te trzy obiekty funkcjonowały, Majdan Zahorodyński w pełnym wymiarze, dwa zalewy Mogielnica i Wojciechów, czy to by akurat nie podniosło atrakcyjności turystycznej gminy i dla wędkarzy, i dla kajakarzy, <laughs> wędkarzy czy innych. Majdan Zahorodyński jest przepiękny, naprawdę jest przepiękny. Nawet moja rodzina, mimo że mam na podwórku staw, w którym można pływać, to jak przyjeżdża moja córka z Poznania, a druga z Warszawy z dziećmi, to w te wakacje codziennie pławiły się na Majdanie Zahorodyńskim i zachodziły w głowę, tylko dlaczego tu jest tak mało ludzi i dlaczego po kanapkę trzeba jechać do Siedliszcza.
Dlaczego?
No bo najbliższy sklep jest w Siedliszczu.
A mało ludzi jest tam, żeby sklep otworzyć.
Dlatego, że w Majdanie nie ma żadnego punktu gastronomicznego i natomiast jest to miejsce naprawdę urocze i
Ale to wiemy.
Ale czy będzie jakieś kąpielisko dla ludzi?
myślę, że będzie. Ja bardzo lubię pływać. Kiedyś jeszcze za dawnych złych czasów, jak ktoś miał żółty czepek, no to się tym szczycił, a ja taki miałem i mam. Bardzo lubię pływać i to po dużych jeziorach. Proszę Państwa, proszę częstujcie się wizytówkami.
Proszę pana, opowiada się pan za dwukadencyjnością wójtów, tak jak pan powiedział, czyli góra 8 lat.
Tak. Tak.
Proszę mi powiedzieć, wygrywa pan wybory, proszę pana, i wspomniał pan niedawno o trzech wielkich zbiornikach retencyjnych, czyli podwójny na Majdanie Zahorodyjskim, Wojciechów i jeszcze 40-hektarowy Mogielnica.
Mogę. Mhm.
Proszę mi powiedzieć, co pan by zrobił w przeciągu 8 lat odnośnie tych zbiorników?
Zacząłbym te zbiorniki budować i mój następca nie miałby wyjścia, tylko musiałby je skończyć. A czy by mnie zaprosił na otwarcie, czy nie, to już jest kwestia jego kultury.
Tak było i tak jest. Jak ma się żona się umrze, to do drugiej tego mieszka.
Proste. Natomiast fakty dokonane trzeba tworzyć, niezależnie od tego, czy uda mi się przeciąć wstęgę, czy nie. Natomiast ja wiem, że najłatwiej przed wyborami to jest ułożyć kilometr kostki brukowej, bo to się układa jak klocki Lego. Robi się wstęgę, bankiet i ma się sukces.
Ale tak jak pan powiedział, że to trwa od 95 roku.
Tak.
Wobec powyższego prawdopodobnie poczynania wywłaszczenia, wykupienia gruntów i tak dalej są już dokonane. Pytanie moje konkretne padło. Co by pan zrobił, mając taki atut w ręku? Czy pan by to dokonał, czy nie?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Jeżeli to jest gotowe i jeszcze z gwarancją finansowania, zresztą ja sam słyszałem na własne uszy, jak wójt się chwalił, że do Majdanu Zahorodyńskiego dołożył z budżetu gminy 200 tysięcy, bo resztę środków pozyskał. Bo tak było, bo tak było.
No to na pozyskaniu polega, inaczej by nie wybudował.
No bo te pieniądze zagwarantowałem w 95 roku programem rządowym. Oczywiście wójt je pozyskał od rządu i ja nie mam pretensji o to, że on tak mówi, bo rzeczywiście on tu był wójtem i on to zrobił. Tylko ja oczywiście Wojciechowa i Mogielnicy, jeżeli wygram wybory, czepię się natychmiast, bo w sumie na te dwa zbiorniki jest około 6 milionów złotych. I przy budowie zbiornika te wszystkie pieniądze zostają tutaj. Przecież nikt nie będzie spychacza ściągał z Warszawy, prawda? Przepraszam Państwa, zapraszam do siebie na Majchrowice, dlatego że tutaj będzie wcześniej dużo niż nasze spotkanie zakontraktowana taka rodzinna impreza. Nie mamy na nią zaproszenia i musimy sobie iść gdzieś indziej.
Do zobaczenia na drugim brzegu.
Dziękuję.